Już niedługo, wasza wysokość. Sam wiem, jestem zły i podły, lecz ty miej do siebie pretensje o los.
Varianie!
Cisza! Mnie chcesz winić, to wiń, lecz dziś przez mój czyn sprawiedliwość nareszcie ma głos.
Proszę, posłuchaj.
Oto czas na decyzję, czy walczyć, czy nie. Wiem już, jaką odpowiedź mam dać. W walce dobra ze złem mam przewagę, bo wiem, że już jestem gotowy, gotowy! Dzisiaj na wszystko mnie stać.
Na pewno chce pan z nami jechać?
To jednak nie najlepszy pomysł. Tylko bym was spowalniał.
Ale nie poprowadzisz nas do ataku?
Ja nie. Ona tak.
Oto czas na decyzję, czy bić się, czy nie. Wiem już, jaką odpowiedź tu dać. Chwyć za miecz, by się bić, nie bój się, za mną idź. Kto gotowy?
Gotowy!
Gotowy! Gotowy!
Dzisiaj na wszystko mnie stać.
Tutaj jesteś.
Tak, zrobiłem krótki przystanek w kuchni. Podobno całkiem nieźle sobie z tym radzisz.
<laughs> Nie najgorzej.
Powiedz, czy to nam się uda?
Będziemy jak mur razem stać.
Niech świat
Teraz życie lub śmierć, teraz piekło lub raj. I niech dzieje się to, co ma dziać.
Niech świat zaufa. Niech dzieje się, co ma się dziać.
Nie zatrzyma nic nas, oto nadszedł ten czas.
Więc do boju!
Gotowa,
Gotowy!
Dzisiaj na wszystko mnie wreszcie stać.